Strony Windy z Roblox. No dzisiaj będzie odcinek, no niestety nie z posta, bo nie mogę znaleźć gry, której chcieliście, ale mamy też tutaj trochę starsze gry i to są od Michała Windy z Głogowa. Jeżeli tu jesteś, to siema, pozdrawiam cię, ale okej, przejdźmy do odcinka. No, zacznijmy od tego bloku. O kurde, tutaj trzeba kod. A, już myślałem. Dobra, nieważne. Teraz. Okej, teraz ta winda. Nie wiem, czego tutaj. No, ale to są windy z Głogowa, więc będą te same pewnie co w tej głogowskiej windy. Ta głogowskiej windy to jest nowsza gra, też jest trochę starsza. No ale no, coś musi być nowego. Nie tylko, no, jeszcze windy Nyskiego, no, załóżmy, że tak się nazywa, no to na przykład, no, nie wiem, aż tak za dużo to nie było z tych odcinków, zrobiliśmy tylko całe windy. Na początku kanału nagrywałem w Nyskie windy. No ale, no po co mam nagrywać? No jeżeli chodzi do, no przepraszam, że mówię, no, że ja nagrywam, no kurde, przepraszam, że ja powiedziałem, no ale ja tak długo windy Kryjskiego nagrywałem. A, jeszcze druga winda. To będzie ta sama? Tak, ta sama, tylko że większa. No ale ta gra to naprawdę już jest trochę starsza. No tak z 2022 na pewno. Jedziemy. Teraz nie chyba kliknę. A, nie działa. A, działa, okej. Już powiedziałem, że nie działa. No. A tak to przepraszam, że nie nagrałem z posta, ale naprawdę, no, osiedle pokojowego patrolu, no to wiecie, mogę to zostawić na później, bo to nie było, no bo to nie była, nie, myślałem.
No bo to zostawimy sobie na następny filmik. A, przepraszam, że też w święta nie nagrywałem. No środa, czwartek, piątek. W tych dniach może być jeden film. No ale dzisiaj akurat dzisiaj mogłem nagrywać teraz. No w środę. Ale postaram się zrobić też w czwartek, ale nie wiem, czy wyjdzie. Ale w ogóle nie wiem, czy dzisiaj, w środę ten film będzie. Może zapomnę. Ale go od razu wstawię. Teraz się przesiadamy na kolejny. Jakiś tęczowy teraz będzie blok. Otwieraj. Obrońców w pokoju 11A. Okej. A może sobie to zostawię na później? Nie wiem, dobra. Ciekawość, nie tak. A. Myślę, spodziewałem się, że w tęczowym bloku będzie jakaś wyjątkowa winda, ale to są te same. Ale skoro mamy tymi samymi jeździć, to trochę, no szkoda, bo głogowskie windy. Wiecie, o co mi chodzi. Dobra, i w sumie teraz zmienię. No, teraz, no, będę musiał ciąć ten filmik, bo coś mi się wydaje, że to są te same windy. Zielony klej. Mnie interesuje, no co, no Michał widzę, że zrobił inne światła. Tutaj są białe, te są żółte. Oj, stanąłem tutaj akurat. To jest chyba winda towarowa. Ale nie, no towary by się tutaj nie zmieściły te takie, no szersze, bo te drzwi są takie wąskie. Nie są już takie szerokie, żeby to miała być winda taka towarówka. No może to jest, nie wiem. Dobra, ja teraz przetnę ten filmik, za chwilę wracam.